Bo my się tu widzimy, dlatego się ten... No elegancko, nie?
To jest yerba założona przez Polaka.
I odkryjemy, żeby się fajnie przypiekło jeszcze z pół godzinki mięsko bez przykrywki. Ale zapach czujesz?
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kuchni. Dzisiaj takie mięcho.
Robimy smaka kolejny raz. Tym razem to będzie zapiekana karkóweczka. I z czym, Piotrusiu, zapiekana? Z majonezem i z ketchupem, tak?
No to tak mało kalorycznie jak zawsze.
I cebulka. Tak, nie lubimy dużo kalorii, bardziej podchodzimy pod wegę. Kroimy tak około centymetra karkóweczkę. Kupujemy karkóweczkę u pani Anety.
A jak ktoś nie ma pani Anety?
No to musi sobie znaleźć jakąś inną panią, zazwyczaj w mięsnym są panie, chociaż nie, panowie też również są. Jak macie pana, to ja bym poszła do pana, że nie mam pana, to idę do pani.
Dla wojska!
No właśnie tak patrzę teraz, nie, że kilogram troszkę więcej karkówki, nasza czwórka, no w sumie nie, no co to jest, ty zjesz te dwa kawałeczki, ja zjem dwa kawałeczki, trzy na kolację i dzieci po kawałeczku albo po dwa i to znika. Fajnie sobie zrobić wieczorem i zostawić na całą noc do lodówki, ale znowu wczoraj mnie zastała godzina 23 z moimi planami i no i robię to rano, nie? Zostawimy na jakieś 2 godziny, półtorej na hartowanie.
Jakiś czas temu tam na kanale był film tutaj z kuchni, gdzie Monia robiła kwiatki i szczerze powiem, że te tematy obiadowe bardziej mnie interesują.
Później zjeżdża tego kwiatka, to co, wyniesiesz i tyle go widziałeś, nie?
Sypiesz, a nie mówimy co.
Aha, no to co było? Był czosnek granulowany, były zioła prowansalskie, troszkę papryki słodkiej. Nie żałujemy tam z jednej, z drugiej strony soli, pieprzu. Wydaje mi się, że to jest takie, o, ale mi się sypło. Proste danie. Przekręcamy na drugą stronę, żeby drugą stronę też przyprawami posypać. Czosnek. Kroisz cebulę?
Nie, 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 bo znowu będę płakał tutaj.
Dlaczego? To ja mogę płakać nad...
Nie. Ty masz sposoby swoje, włożysz sobie coś do buzi i dajesz radę. No te wykałaczki swoje, no.
Karkówkę można delikatnie rozbić, ale ja dzisiaj nie mam czasu i ochoty, nie będę sąsiadom mówić, że będą schabowe na obiad, nie?
Monia, bo tu jeszcze jest takie pytanie od widza.
Mhm. Tak?
Pani Moniko, czy brała Pani udział w reklamie niebiesko-żółtego marketu spożywczego, która jest obecnie w TV?
Nie przypominam sobie. Nie, no jak? Nie, nie, zdecydowanie nie.
Nie, Monia nie jest telewizyjna, ona się kamery boi.
Jestem? Nie. Dlatego zawsze Piotrek trzyma kamerę, bo gdybym ja miała kręcić, to byście nie mieli żadnego filmu. Nie, naprawdę, gdyby nie Piotruś, to byście mnie nie poznali.
Gdyby nie YouTube, to ja bym Moni też nie poznał.
Kurde, źle pokroiłam, no. Pokroiłam w kostkę tą jedną.
A co to za różnica?
No nie, bo to tak trzeba fajnie obłożyć plasterkami, a ja się tu z tą zagadałam i...
Widzisz, że stresowałaś się tą reklamą telewizyjną.
Tak, gwiazdę ze mnie chcecie zrobić, a tu taki skromny, normalny.
Nie ma co robić, to już jesteś gwiazdą. Jesteś zarezerwowaną gwiazdą dla kanału Odpoczywamy po prostu, a nie gdzieś tam cię...
Za wyłączność.
Tak.
Gwiazda, z tobą jest jazda. Kurde, nie włożyłam i płaczę.
Bo widzisz, musisz do tej buzi włożyć coś.
Już włożyłam sobie, jest lepiej. Tu widza do cebuli to nie dawaj, bo nam się popłacze i co, weź.
Myślisz, że przejdzie przez ekran?
Aha, wiadomo, jak zapachy przychodzą. Ja się tak wzruszam, jak z wami gotuję, naprawdę. Łączcie się ze mną w bólu.
Nie ma innych sposobów na tą cebulę.
Od razu nie włożyłam wykałaczki, już po prostu gdzieś to poszło, wpadło, no.
Jakaś, nie wiem, sieczkarnia czy coś.
Może okno otworzę. Albo ta cebula jakaś taka ostrzejsza, może dlatego, że w promocji była. Nie dałam 3,99 za kilogram, tylko 2,99 i to uczyniło te moje łzy radości zamiast do smutku. Nie zawsze promocja cieszy, jak widzicie. Bierzcie tą droższą cebulę, przy niej się nie płacze.
Przytulić się?
<laughs> To będzie obiad zakrapiany łzami, jak nigdy. Zawsze się trzymałam. Ketchup i majonez, żeby było fit.
Majonez.
3. Dobra, jedno cofniemy, jak coś to dołożymy, żeby było trochę zdrowiej. Teraz ketchup. Aha, ile? No tak na oko tyle, nie? 3 łyżki majonezu, 3 łyżki keczupu. Tak do kilograma mięsa zamarynowania powinno wystarczyć. No i smarujemy. I cebulka.
To będzie miękkie? Czy zęby sobie połamie?
Zawsze jest miękkie, no co ty?
Czasem mówisz, że to musi się przegryźć, przez nos gdzieś tam przeleżeć czy coś.
No najlepiej.
A tutaj tak widzę, że szybki temat jest.
Po prostu poleży półtorej godziny, a nie całą noc i tyle, a piec będzie się tyle samo, no.
Aha.
Cebulki damy, lubimy cebulkę. Całe mięsko sobie smarujemy.
Lubicie te przepisy jesienne nasze w kuchni?
My jesienią tylko gotujemy.
Ostatnio latem, no to na siedlisku, tak?
Nie, no to tak.
No bo tam przybywaliśmy. Teraz jesień, zima, no to jesteśmy w mieście, więc tutaj Monia rzeźbi.
Że i tak gotuję, i tak.
No to się podzieli z wami tymi swoimi pomysłami.
No to nie będę taka, pewnie znacie te przepisy, no bo
No ale zawsze się ktoś może czymś tam zainspirować. Też możecie coś nam podesłać, jakieś swoje pomysły, propozycje na jakieś urozmaicenie obiadu, bo ja to bym jadł non stop to samo, nie? Cycek z kurczaka, buraczki, ziemniaki, ale Monia lubi sobie urozmaicać i siedzi całymi dniami i rozmyśla.
ja nie mam problemu ze zrobieniem czegoś. Ja mam problem z wymyśleniem, żeby każdy zjadł.
Z wymyśleniem, żeby każdy zjadł. Ja zjem wszystko, nie? Co mi podsunie pod nos. Może i z dziećmi.
Cebuli na bogato, zaraz powciskamy. Kto zmywa?
Zmywarka. To akurat zajęta jest.
Aha.
Ma inną robotę.
Dobra. Tutaj tą cebulkę powciskamy sobie i odkładamy. Dzisiaj mamy czas, żeby w miarę obiad był o 14, może chwilę po półtorej, dwie godzinki, niech sobie to tak przechodzi wszystkim. No ile to tak w miarę chyba szybko, nie?
No powiem ci, bardzo, bardzo szybki obiad.
Bo później...
A jeszcze trzeba ziemniaki do tego. I ktoś pisze tu o surówkach.
A to co nie masz co robić, to ja ci zaraz dam.
Jak masz jakieś fajne, sprawdzone przepisy na surówki, sałatki, to ja chętnie skorzystam.
Karkóweczka mogłaby fajnie smakować z taką trochę ostrzejszą surówką, więc to będzie por, jabłuszko i marchewka. Także zaraz ruszamy, tylko sobie tu blacik ogarniemy.
Aha, już czuję, że robotę będę miał zaraz.
No tak, przy porze się nie płacze.
To działamy z tymi surówkami do obiadu.
To działamy z surówkami do obiadu, okej.
No dobra, no to jest moja surówka. No tak zjem po prostu, mniej roboty będzie.
Jak tak ci w kostkę pokroić to wszystko?
No nie, no to trzeba coś porobić z tym, tak?
No, prawdopodobnie na pewno. No dobra, obierzemy marchewkę, obierzesz jabłuszko, ja ogarnę pora i później pokażemy co i jak i z czym.
Dobra. Mhm.
Patrz. A jakbym z wąsami wyglądała?
<laughs>
<laughs> Nieźle.
A ja też nie mam wąsów.
No właśnie. Zobacz. <laughs>
Ja to taka kozia bródka to jest.
O, no.
A ty?
Bo my się tu widzimy, dlatego się ten. No elegancko, nie?
No.
Baba z brodą?
A jakbyś ty tak o jabłko na głowę, a ja bym z łuku strzelał.
A ty byś strzelał? No nie poszłabym w to.
Duże jabłko, trafiłbym.
No największy, kurczę, to jabłuszko to jest ligol. Jeśli chcecie, żeby była troszkę łagodniejsza surówka z pora, to pokroić go w plastereczki cienkie i sparzyć wrzątkiem. On wtedy łagodnieje. A jeśli chcecie taką ostrzejszą, to pokroić i po prostu. Por jest pokrojony w takie paseczki cieniutkie, jak to się mówi, na Warszawę, nie? Takie cienkie, że Warszawę widać. Bo wtedy fajnie się je gryzie tak. No, fajnie po prostu. Musi być bardzo cieniutko. I co, Piotrusiu, zetrzesz mi marcheweczkę na tych oczkach?
Na których? To jest ważne, żebym nie pomylił.
Może zróbmy na tych, to będzie taka fajniejsza.
Dobra, marchewkę, nie jabłko.
Marchewkę na tych, pokaż widzowi.
Aha.
Marchewkę na tym, a jabłuszko na tym.
Dobrze. Marchewka, to muszę sobie to podpisać.
Nie, weź marchewkę pierwszą i już masz ustawione, podpisać.
Bo taki kawałek został. I ja już tutaj zaraz sobie palce potnę, to trzeba, czy już mogę to wyrzucić?
No i? Ale ty poważnie, czy te żarty ze mnie robisz?
No to co, mam sobie uszkodzić ręce?
No masz dwie, to jedną możesz uszkodzić.
Nie będzie ci potrzebna?
Ręka twoja nie. Wolę marchewkę na surówkę.
Ale taką krótką?
<laughs> Szyj pan, bo tu zaraz zima zastanie.
Wolisz tak szybciej czy wolniej?
Rób jak chcesz, byle cię nie bolało. Patrz, jeszcze się nie zaciąłeś. Jak coś, Piotrusiu, mamy plasterek. Na spokojnie.
Zęby zaciskam po prostu, zapnę się to zapnę. Co tam? Twardym trzeba być, nie miętkim.
O, widzisz jak ładnie? O, poczekaj.
No nie no, ten kawałek to już do śmieci, co?
No weź, nie bądź tak jak twojej matki dzieci. Jeszcze nikt nie zwrócił uwagi, że ja zawsze pracuję takim <laughs> małym nożem. Muszę sobie kiedyś kupić jakiś taki mniejszy, taki bardziej kuchenny, bo ten to jest od świniaka, nie? Jak zetrzecie jabłuszko, to później delikatnie skropić cytryną, żeby ono nie ściemniało. A ty miałeś trzeć, już złapałeś się za kamerę, cwaniaku.
Ja się zajmuję tym, co mi najlepiej wychodzi. Ty się zajmuj też tym, co ci najlepiej wychodzi.
Mi najlepiej wychodzi spanie. Wjeżdża cytrynka, dokładamy pora. I surówka gotowa, tylko wymieszać. O, zmywarka się wyprała. No.
Otwieracie też zmywarkę po wypraniu? Nie wiem, Monia taki zwyczaj wprowadziła, że jak się skończy prać w zmywarce, to uchyla, żeby to wszystko wyparowało.
Mi się wydaje, że jak odparuję, to lepiej. Dodam do tego łyżkę majonezu pomieszaną z łyżką jogurtu naturalnego. I może delikatnie popieprzymy. O kurde, co tu pieprz nam się kończy. Troszkę soli. Łyżeczkę damy majonezu, żeby nie przesadzić. I resztę z łyżkę jogurciku. I niech ona sobie też czeka do obiadku. To co, Piotruś, ziemniaczki jeszcze tylko ciachniesz. Monisia w tym czasie wstawi sobie wodę i zrobi sobie yerbę. Co ty na to? Myślałam, że on będzie bardziej kremowy. No i mieszamy i zostawiamy.
W oczekiwaniu na obiad yerbę sobie zrobimy. Mamy nową. Próbujemy.
Amanda?
To jest yerba założona przez Polaka, ale w Argentynie.
Tyle?
No ile tam chcesz, no.
Pół? Tobie ile?
No ja to pół.
<gasps> Nie, no co ty?
<laughs> Dobra, grubo będzie.
Zdrowa jest, ale zrób se dwa razy.
No nie no, co będę dolewał.
O, pół.
Okej. Sypie się pół naczynka. Teraz sobie o, robimy taki ten.
Takie ten.
Sobie bombiję wkładam do środka i sobie zalewam. Najpierw tak niecałe, ciupinkę. Niech się tam zaparzy. A i woda taka 70-80 stopni, nie?
I co, 3 minutki, dwie i dopiero dolewka do pełna?
Nie, tam minutkę. Bo to nasiąknie teraz. O, naciągnie, troszkę spęcznieje.
Ta Amanda to jest taka typowa yerba goła, bez żadnych dodatków. Tradycyjna tak zwana.
Bo wcześniej właśnie piliśmy tą
Kurupi.
i to była menta boldo, więc taki dodatek miętowy, ziołowy, nie?
Też jest spoko.
A ta jest czyściutka.
Próbujemy teraz tą.
Nie wiem, jakbym miała wybrać tak.
I ta, i ta jest spoko. Czasem tą, czasem tamtą, nie?
Minęło półtorej godziny, może troszeczkę więcej. Przykrywamy. Leci do piekarnika 190 stopni. Szybkie grzanie, niech się nagrzeje. Półtorej godziny, z czego jakieś ostatnie właśnie z tego czasu, pół godziny, 20 minut. Odkrywamy i piecze się bez przykrycia, wtedy tak fajnie się zapiecze, no jak to inaczej powiedzieć. Także godzinę z przykryciem, pół godziny bez przykrycia, 190 stopni, kilogram z małym hakiem karkówki. Czekamy, jak się nagrzeje, idziemy sobie pić yerbę i czas oczekiwania bezpłatny. To biorę termos. Także wróciliśmy po godzinie, żebym odkryła pokrywkę, się okazało, że nie włożyliśmy do piekarnika. Nie no, żarcik.
Nie, no ściemniaj po godzinie, to przecież jest godzina.
A widz nie widział.
Tak, ten zegarek to i tak nam się przestawia jak chce.
Nie no. Tak, jak tu ciepło poczuje, to on wariuje. Godzinka pod przykryciem, 190 stopni. O 13 odkrywamy i włączymy ziemniaczki, to tam se wszystko dojdzie. Godzinka minęła, więc weźmiemy i odkryjemy, żeby się fajnie przypiekło jeszcze z pół godzinki mięsko bez przykrywki. Ale zapach czujesz? Zobacz, jak to się rychci fajnie. Nie, nie, jeszcze się nie częstujemy, jeszcze pół godzinki. No i okej, minęło półtorej godzinki i tak się prezentuje. Podpieczona taka, dużo tłuszczu, nie? Ale my tłuszczu nie będziemy jeść, tylko samo mięsko. Ale stwierczy. Brzuchy to lubią. Nie, musimy coś zrobić takiego mniej kalorycznego kiedyś, nie? No ale niedziela jest takim...
Nie wiem, langosze? <laughs>
Ale gorzej mniej kaloryczne. Trzy gałeczki?
Mogą być. Ile dasz radę?
Taki stek z cebulką, nie? Stek z karkówki z cebulką. O, co jeszcze jeden kawałeczek damy, ale mięciutko.
Ale co będę chodził i dokładał?
Tak, tak. Tak się prezentuje niedzielny obiad. Smacznego! Sobie koperkiem posypię. Koperek czy nie?
Ja nie.
Dobrze, dzieciaki też nie, więc mama tylko je. Jeśli się podobało, jest nam bardzo miło. I do następnego miłego.
Bajo!
Bajo!